Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem się z Wami podzielić czymś, co już chodzi mi po głowie od jakiegoś czasu, czyli zorganizowaniem takich rozmów z widzami, czyli no, no z Wami, które mieszkają już poza granicami em, Polski od jakiegoś czasu i e, chciałyby się podzielić em, swoją historią emigracji i ogólnie tym, jak się żyje w danym kraju. I to, tu nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o miejsce zamieszkania, może być każdy kraj na świecie, byle byście byli tam, no po prostu tak mniej więcej na stałe, żebyście mieli po prostu, żebyście mogli odpowiedzieć na typowe pytania, czyli jak się w danym kraju żyje, jak się tam, czy dobrze się zarabia, czy się źle zarabia, czy są duże koszty życia, czy ogólnie jakość życia jest dobra, czy polecacie takie miejsce, jakie są takie problemy. No, no wiecie, tak jak ja próbuję tu już od paru lat na moim kanale odpowiedzieć na pytania odnośnie tego, jak się żyje w Wielkiej Brytanii. Więc jeśli ktokolwiek z Was byłby zainteresowany przeprowadzeniem ze mną takiej rozmowy, yy, która wyglądałaby dokładnie tak samo jak rozmowa przeprowadzana z Dave'em z Ameryki, tutaj macie link, jeśli jej nie widzieliście, czy jest to rozmowa na Skype'ie. Um, Skype ma funkcję nagrywania od razu rozmów i dzielenia ekranu, więc to jest bardzo proste, nic skomplikowanego nie ma. Nie musicie żadnego dodatkowego oprogramowania mieć, tylko jeśli macie Skype'a, to automatycznie możemy zrobić taką rozmowę. Więc jeśli ktokolwiek byłby zainteresowany z Was wzięciem udziału w takim przedsięwzięciu, nie wiem, czy to nie za duże słowo, to, to napiszcie do mnie na moim profilu na Facebooku, który się nazywa Angielski Sen. Tutaj macie do niego link, tu albo tu. Dobra, tu umieszczę. Tu macie link i jeszcze albo po prostu na, wyślijcie mi wiadomość na mojego maila, który też nazywa się angielski sen małpa gmail kropka com i tutaj też jest do niego link. Um, obojętnie, jak Wam wygodniej, możecie tam pisać. I dodatkowo, jeśli będę miał już potwierdzenie od danej osoby, że mm, chce, zgodzi się, załóżmy, powiedzieć, jak się żyje w Niemczech, przykładowo, bo mieszka tam już dziesięć lat, pięć lat, czy nie wiem ile tam, obojętnie, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, tak by było najlepiej. I chcę się podzielić tym, um, no jak to wygląda od kuchni, życie w takim kraju po prostu. No to tak, to jest taka główna informacja dnia. <laughs> I jeszcze chciałbym, żebyście mi napisali rzeczy, które Was interesują, na które mógłbym odpowiedzieć odnośnie życia w Szkocji, czy ogólnie w Wielkiej Brytanii. Jeśli będę znał odpowiedź na te pytania, no to chętnie nagram na ten temat filmik. Zapraszam też na mojego Twitcha, tutaj macie link na dole. Jestem na nim dosyć często, stosunkowo często i tam też można sobie tak pogadać na żywo, jeśli, jeśli macie ochotę. Czasem będę w coś grał, czasem będę po prostu robił coś innego, to zobaczycie. Nie, nic zboczonego, nie, nie bójcie się. A i e, polecam.
Amelie kupiła mi tak, coś takiego, bo próbowałem jej używać jej, jej, jej pędzelków do czyszczenia mojej klawiatury, więc się zirytowała, kupiła mi własne. I wiecie, jak to się fajnie sprawdza? Zobaczcie. O, kurde, nie sięga mi klawiatura. O, wyobraźcie sobie myszkę. Nie? Możecie sobie czyścić myszkę. No dobra, to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Dzisiaj na pewno jest dzień pełen emocji z, z, w związku z wyborami, które właśnie mają miejsce. No to powodzenia tam w Polsce. Trzymajcie się tam w Polsce w poniedziałek, żebyście się nie pozabijali, bo będzie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Polska jest podzielona, jak już od wielu, wielu lat. No, to dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło, znośnego weekendu, tygodnia, poniedziałku. No, pa, buziaki.